Poznaj Fantastic Blue City. Blue City jest jednym z najbardziej popularnych centrów handlowych w Warszawie, położonym w zachodniej części miasta. Zaledwie 6 minut jazdy od centrum. Doskonałe połączenia autobusowe i kolejowe zapewniają wygodny dojazd z każdej części miasta. Blue City jest unikalnym w skali kraju centrum handlowo-rozrywkowym czwartej generacji. Oprócz ponad 200 sklepów i punktów usługowych, ponad 25 restauracji i kawiarni ma wyjątkową ofertę rozrywkową dla osób w każdym wieku. Unikalna kompozycja sklepów i wygodna lokalizacja to cechy charakterystyczne Blue City. To idealne miejsce na zakupy. Znajdują się tu sklepy grupy Inditex, H&M, TK Maxx, MediaMarkt, Empik, Smyk, CCC, Go Sport, Toys R Us, New Yorker oraz wiele, wiele innych. Wygodny food court jest świetnym miejscem na rodzinny obiad lub spotkanie biznesowe. Po gruntownej modernizacji Blue City stało się unikalnym w skali kraju centrum rozrywkowo-handlowym. Przebudowano ponad 20 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni najmu. Wypełniły je przede wszystkim wyjątkowe miejsca do spędzania wolnego czasu. Helios to pierwsze kino znanej polskiej sieci w Warszawie. Oprócz niego klienci Blue City mają do dyspozycji także największy w Polsce klub fitness Fit One, unikalny koncept rozrywkowy Tap Factor oraz ukochane miejsce dzieci, przestronną, fantastyczną salę zabaw Inka Play. Obecne w budynku centrum biznesowe Blue City stanowi idealne miejsce na biuro. Łączna powierzchnia nowoczesnej infrastruktury biurowej wynosi 28 tysięcy metrów kwadratowych. Na pracowników czeka wiele udogodnień, w tym miejsca parkingowe, także dla ich gości. Blue City jest niezwykle popularnym miejscem wśród młodych, aktywnych, wykształconych osób o wysokich dochodach. Przyciąga ich bogata oferta handlowa, ale także kilkadziesiąt różnorodnych wydarzeń w skali roku. W rankingach rozpoznawalności marki oraz statystykach odwiedzalności warszawskich galerii handlowych Blue City utrzymuje stale wysoką pozycję. Blue City to miejsce, które przyciąga całe rodziny, jako idealne do spędzania wolnego czasu, tętniące życiem, pełne sklepów, kultury, sztuki, z wieloma udogodnieniami. Fantastic Blue City czeka także na Ciebie.